Bądźmy na nasze rozważanie. Idę w kolejne rozważanie. Mój syn czeka na swoją koronę. Są to orędzia i słowa Matki Bożej. Częstochowa jest moją stolicą w tym kraju. I tu chcę wylać wrzątek na niektórych, którzy mają gonionego wszędzie. I na przykład będą mówili, że intronizacja będzie na Osuchowej. Nie na walone dzieci. Następna grupka ma znowu inne miejsce, tam jest ksiądz i tam była intronizacja i to będzie centrum duchowe Polski. Wszystko to robi demon. Jesteście pod jego wpływem. Posłuchajcie od wieków. Częstochowa, mówi Matka Boża, jest moją stolicą w tym kraju. Czy rozumiecie? Jeśli się dokona intronizacja na króla Polski, to gdzie się ona dokona? W Częstochowie. Dzieci, czyste to jest? Więc już przestańcie mieć cieczkę, że jest znowu jakieś wybrane miejsce, jakiś wybrany ksiądz, jakaś widząca i jakaś nowa Częstochowa. Osuchową poparli Rosjanie, bo to był koniec XIX wieku. Kapujecie? Bo dobrze wiedzieli, jak przeglądnie, że tam ma być centrum duchowe Polski, no to szybko to poprą. Wszyscy to poprą. Poprze to Niemiec, poprze to Amerykanin, a wy gdzieś oleju w głowie nie macie. Przyjdźcie, już mam pana Grzesia, mamy taką akitę, ja wam tu dziurę wrobię w głowie i wam doleję oleju. Bo to się nie da aż funkcjonować z wami. Niech mi ktoś podejdzie znowu z czymś innym, co teraz słyszycie. Częstochowa jest moją stolicą w tym kraju. Co ja zrobię? Jak cię cylnę, to będziesz miesiąc głowy szukał. Przeksiędza ten polityk, czy tamten będzie intronizował. No, każ był on wcześniej. To wy co macie? Czy wy nie rozumiecie, co to jest ciągłość historii? Bóg ma jakiś swój czas. Pojawi się jakiś kogut, a wy mówicie, że on was doprowadzi do szczęścia. Więc Częstochowa jest moją stolicą w tym kraju. Dlatego za tydzień w sobotę grzejemy co żyw mąż na Częstochowę, dzieci, by pokazać Matce Bożej, że my są kurczętami spod jej częstochowskich Pod jej czego płaszcza, a nie Osuchowa, jakieś tam Kutno, Pytno, nie wiadomo co chwilę, byście się w ostatnim czasie pościekali. Przynajmniej ze 3 miejsca mi ogłosili Centrum Duchowe Polski i żebym się na to zgodził. Przy moich drzwiach na plebanie wiszą cepy. Ja je czasami będę przychodził z cepami wobec was, żebyście wiedzieli, że jak cię uderzę tym krótszą częścią, to się na pamięć nauczysz, jak jest zbudowany cep. Ta mała śrubka nazywa się łobracok. Ten dłuższy patyk nazywa się chytok. A ten krótszy to wam nie powiem. Ja bym wam powiedział, to byście się przewrócili. Jeśli przybędziecie, dam wam dużo łaski. Pobłogosławię was bardzo. Wyjaśniam to zdarzenie. Bo to jest zdarzenie, ja już nie pamiętam tej daty, ale to był lipiec 2011, kiedy mnie ukochany kardynał Dziwisz jak się nazywa to? Suspendował. Dziś ukochany arcybiskup Białegostoku was też dzieci przypomniał dekret 25 niedawno wydał. Jeśli idzie o tych wszystkich, którzy manifestują przynależność do księdza suspendowanego. Kochany biskup Józiu, czas mija szybko, twój też się skończy. A panie Stasiu, wiesz, że to na twoim punkcie dostali śmiergla, ale tak trzymaj, bo tu jest pan Stasiu od Białego. Na twoim punkcie biskup dostał śmirgla, więc wydał dokument. I kiedy po tym dokumencie kardynała ja powiedziałem Panu Bogu, stop, ty mnie nie bronisz, a oni mnie rypią non-stop. Mówisz, że wybrany, a ty mówisz, żeś moim obrońcą. I dzieci, wtedy Pan Bóg przyleciał jednego dnia z 4 orędziami do mnie. Rozumiecie? To jest kilka kartek. Pani Agnieszka pisała pół dnia. Przeczytałem. No i co powiedziałem? Przepraszam. Idziemy dalej. Masz taki plan, niech tak będzie. Jednym z punktów moich było odwołuję Częstochowę. Bo jak tam na mnie nastaną, I wtedy, kiedy miałem odwołać Częstochowę, bo to jest orędzie późniejsze z września, przed Częstochową, Matka Boża mówi tak do mnie: jeśli przybędziecie, dam wam dużo łask. Pobłogosławię wam bardzo. Nikt nie stanie wam na drodze, nie ma prawa, bo to przybywają moi synowie i moje córki, aby modlić się do mnie o mojego syna. Od tamtego czasu nigdy nikt mnie nie zaatakował w Częstochowie, a zawsze przyjaźnie. Nawet miałem spotkania z przeorem, umawialiśmy poruszanie dzieci po kolei. Teraz od paru lat pan Czesiu ma telefon do kustosza, informuje go, że przyjeżdżamy. Kustosz się pyta co kiedy, ustawia drogę krzyżową pod nas. W ogóle gdzieś wszystko. Czasami z ambony jakiś tam mniej lub bardziej złośliwy ojciec coś powiedział. Ale to się rzadko zdarza. Zawsze jest pełen poziom, nazwijmy to, polityczny. Więc bez lęku jadę z wami do Częstochowy, kapujecie? A Matka Boża powiedziała, jeśli przybędziecie, dam wam dużo łaski. Pobłogosławię bardzo. Mogłem postawić na mojej pysze, ale wy byście nie mieli łask. Więc ja do Częstochowy dzieci jeżdżę jako ten męczennik. Nie mogę stać przy ołtarzu. Dzieci mruczą niektórzy. To są różne dzieci zdarzenia. Idę stanąć, by dać świadectwo. Nie mogę z wami mieć mszy świętej w Częstochowie, ale pozwalają na drogę krzyżową. To, co jest najbardziej istotne, żeby Bóg przekazał swoje słowo dzieci. Dane nam jest. I nie żądam nic więcej do ojców, bo nie mogą nic więcej dać. Bo oni są między młotem a kowadłem, episkopatem a Matką Bożą. A wiedzą, że to miejsce jest centrum duchowe Polski i tam mogą przyjść wszyscy. Bo jak zaczną robić segregację, to nie będzie to już centrum duchowe dla każdego Polaka, dla świętego i dla bandziora. Widzicie, chcą, to mówię wszystkim, my tam przybywamy jako bandziory. Ale Matka Boża powiedziała, że pobłogosławię wam bardzo. Nikt nie stanie wam na drodze, nie ma prawa, bo to przybywają moi synowie i moje córki, aby się modlić do mnie o mojego syna.
Przybywają moi synowie, dzieci, wbrew prawu kościelnemu, jakie wydał metropolita krakowski, Matka Boża zawstydza kardynała Dziwisza i dopiero jak on stanie goły i wesoły przed majestatem Boga, to zrozumie to, co zrobił. Matka Boża o nas mówi, wbrew opinii Kościoła, przybywają moi synowie i moje córki. Do Częstochowy jedziemy jako synowie i córki Matki Bożej. Głowa do góry. Tu mam ceremoniarzy. Jak uklękniemy przed główną bramą, na kolanach, by przypomnieć, mam zaśpiewać Bogu Rodzica Dziewica. Bo Bogu Rodzica Dziewica urodzi króla. A ja mam za co dziękować. Wy jeszcze jesteście malutcy w pewnych doświadczeniach, które ja mam już za sobą. Kiedyś się z wami tym podzielę, poopowiadam. To musi być odpowiedni czas. Ale ja tam będę gryzł asfalt i śpiewał na głos Bogu Rodzica Dziewica. To Bogu Rodzica Dziewica zrodziła Polsce króla w roku 966. Bogu Rodzica tego króla przyniesie powtórnie. Dzisiaj słyszeliście jej słowa, jak to się wszystko układa w nowennie dziękczynnej słowa Matki Bożej. Dałam wam mojego syna, dałam wam go, służąc moim życiem, oddałam go wam na ofiarę za was. Teraz znów proście mnie, abym wam go dała. Chcecie mieć go za króla. Z tą intencją jedziemy. My chcemy mieć Jezusa za króla. Osłabie wielu, ale my go już mamy. Bośmy dokonali oddolnej intronizacji. Oni sobie mogą mówić jakieś prawdy teologiczne, powoływać królików, specjalistów od chmiela, że będą dawali, pisali pisma niezgodne z tradycją, nie mieli dzieci. No to nie, króliki, chmiele mogą pisać, co chcą. Bo każdy system ma swoich pismaków. Czy to rozumiecie? Każdy system ma swoich pismaków.
Pamiętacie, za komuny był taki w tygodniku Kisiel. To był pismak czyjś z systemu. Wszyscy byli zachwyceni. Kisiel jak napisał felieton, to cała Polska na kolana. Komuniści mieli swojego Rema, który pisał, kpił ze wszystkiego, atakował matkę o Kościół. Później wyszło, że to był Jerzy Urban. No i Urbanek też przyszedł na Grzechynię błagać o modlitwę. No dzieci, no modliłem się, no bo co? Powiedziałem, dostaniesz moją modlitwę, ale z mazutem. Ja pomodlę się, żeby przejrzał. Się uodpornił na temperaturę. Teraz znów proście mnie, abym go dała. Chcecie go mieć za króla. Dzieci, w sobotę za tydzień pójdę z drogą krzyżową Matki Bożej podyktowaną dla Polaków i do Polski. Wiecie, jaka to jest piękna droga krzyżowa? Czy wiecie, że Matka Boża nam, mamy mało czasu, to jest film, ale to wydamy przed Bożym Narodzeniem. Matka Boża podyktowała różaniec święty. Rozważania różańcowe o Polsce i do Polaków. Wiecie, co się w tych dniach gotuje, co się tworzy pod sztandarami rycerzy Chrystusa Króla? A ja pragnę spełnić wasze pragnienie. Ja również pragnę, abym był wam królem. Mój syn czeka na swoją koronę. Dzieci, mówię wam, będzie ją miał na ziemi polskiej. Nie przegramy. Pamiętajcie, Bóg jest nieogarniony. Czy nie, mówiłem wam, gdzie nie zmierzy się? Jest wszechmogący. Co to znaczy? Wypypka wszystkich cwaniaków w kościele. Powtarzam. Wymyśli takie rozwiązanie Pan Bóg, że oni będą goli i weseli. To się dokona na ich oczach, a nie będą tego rozumieli.
Bo to, co się dokonało na Golgocie, nikt tego nie rozumiał. Rozumiecie? Kiedy Pan umierał na krzyżu, tylko Jezus i Matka Boża znali sens tego. Pan Jezus zrobił to z wielkiej miłości dla Ojca, dla wypełnienia Jego woli. Dzieci, z jakim kopytem ruszymy teraz w ten plan Boży obrońcy wiary i krzewiciele kultu. Wiecie, co to znaczy? Staje przed tobą Bóg i ci daje ofertę. Pani Zosiu, ciebie wybiera. Dzieci, mamy się zastanawiać? Z kopyta, dymi spod stóp. Tak grzejemy do tego dzieła. Nie wykonać woli Boga? Macie wy honor? Jakby ktoś się z was, z moich rycerzy, z tej szpicy wycofał, z tych 2000, to mówię, że jesteś tchórzem. Powie ci prosto, no jesteś świnią. W takim momencie zostawiasz Boga? A gdzie jest honor wobec teamu rycerskiego? A gdzie jest honor wobec księdza Piotra? Dlatego przebudźcie się wszystkie śpiące zimnioki i macie jeszcze dwie możliwości przystąpienia do rycerstwa. W Częstochowie 27 przez internet i 28 w Grzechyni. I ta przygoda się kończy. Bóg naznacza kolejną misję. Mamy tak działać w tym Jego planie, który będę przedstawiał, że dzieci, Bóg sam będzie zmuszony przyjąć to wszystko. Przymuście mnie. Tak Bóg sprawę powiedział. Przedstawcie mnie, a stawcie mnie przed faktem dokonanym. Czy odmówię wam mojego orędownictwa? W Częstochowie będzie intronizacja. A na naszych ścianach w domach, kto go jeszcze nie ma obrazu częstochowskiego, ale to was do tego też przygotuje, powróci obraz Matki Bożej Częstochowskiej. I to nie taki malutki, rozumiecie? Ale wszystko przed nami, bo jeszcze są trzecia część orędzi, o których ja nie wiem, o czym one są. Tylko tyle wiem, że po niektórych pani Agnieszka przychodziła i płakała. Przy mnie.
Czy odmówię wam mojego orędownictwa? Wydałam Jego święte ciało, Jego święte człowieczeństwo i moje matczyne serce na śmierć krzyżową. Czy teraz nie uczynię wszystkiego, abyście mogli oddać Mu chwałę, aby był wywyższony tak, jak tego pragnie? Jeśli by nie było ogromnego tłoku w kaplicy częstochowskiej, w sobotę będziemy tam wchodzili na kolanach. Rozumiecie mnie? Będziemy wchodzili na kolanach. Ściągniemy buty, weźcie sobie torebki plastikowe. Dzieci, zapach nie jest zapachem, bo to poczuje się trud rycerski, rozumiecie? Jak kompanię pana Wiesia, naszego telewizji, wypompkował chorąży, wszedł do sali, no to mówi, tu czuć zapach trudu żołnierskiego, wysiłku żołnierskiego. Jak ktoś coś powie, to odpowiadamy, to czuć trud i zapach wysiłku rycerskiego. Ale skarpetki ubierzcie czyste, bo jak ktoś ludzi ściągnie buty, to wiecie, o co chodzi. Abyście mogli oddać mu chwałę, aby był wywyższony tak, jak tego pragniecie. Przybywajcie do mnie jak do rodzinnego domu. Jestem wam matką. Jestem matką Syna Bożego, którego chwałę walczycie. Mój dom jest waszym domem. Nie wierzcie, że jesteście tu niemile widziani. Ja tu jestem gospodarzem. I ja tu na was czekam, wasza matka. Nie wszyscy muszą was kochać. Są tacy, którzy się was obawiają, ale ja zawsze na was czekam. Raz nawet była taka pielgrzymka, mogę wam zdarzyć, była konferencja, był szef diecezji częstochowskiej, biskup Depo, nagle daje cynk, przerywa, że ma ważną sprawę, bo zaś tam byli nasi kapłani na konferencji. No i gdzie poleciał? Poleciał do zakrystii i a my przyszli, odprawiał wtedy specjalnie mszę świętą. Jestem ciekaw, czy teraz arcybiskup Depo się pojawi. Arcybiskupie, my są tam 21 czerwca, msza, o której to jest tam? 12:30 czy pierwsza? Ja jeszcze nie wiem, bo to sprawdzę, bo na pewno już nie o 12, tylko chyba o pierwszej, czy 12:30 jest. Patrzę na pana Zygmunta, 12:30, tak? 12:30, byłoby nam bardzo miło, żebyśmy mogli brać we mszy świętej, gdzie arcybiskup Depo będzie odprawiał.
Dzieci, trzeba mieć ambitne plany i wyzwania. A wtedy arcybiskup da znak, że my są od Matki Bożej. Nie wszyscy muszą was kochać, są tacy, którzy się was obawiają, ale ja zawsze na was czekam. Jeśli do mnie przyjedziecie, będziemy się razem modlić. Stanę przed wami i będę zanosiła wasze prośby do mojego Ojca. Nie bójcie się. To jest wasze miasto i wasza góra. Częstochowa jest twoim miastem i twoją górą. Gdyby nie Matka Boża, Królowa Częstochowska, ojcowie kochani Paulini byliby w ogóle nieznani. Kto by tam o nich wiedział? Dawno by w historii wymarli. Przetrwali, bo tak chciała królowa. I noszą tytuł Ojcowie Narodu. Słuszny. Wasza matka czeka tam na was zawsze i gorąco was powita. Chodźcie do mnie, złóżcie na moich dłoniach wasze pragnienia, a ja razem z wami będę prosiła. Tęsknię za wami i za dniem, w którym przestaniecie być uciskani. To jednak jeszcze nie nastąpi. <laughs> Matko Boża, my by już też chcieli być normalni. Rozumiecie? Dzieci, Matka Boża mówi na głos do was. Uśmiechnijcie się. Tęsknię za wami i za dniem, którym przestaniecie być uciskani. Przecinek, odpowiedź rzymska. To jeszcze jednak nie nastąpi. Dzieci, więc żadnego kalkulowania w tej materii nie mam proroctwa, rozumiecie? Ale skoro Matka Boża mówi, że tęskni za tym dniem, dzieci, będziemy zwolnieni na podstawie prawa. Bez naszego kłaniania, bo oni by chcieli, żebym ja pisma pisał, rozumiecie? I chodził i przestał. <laughs> Tego góral nie może zrobić, bo by zdradził Boga. Pomylili się, że ja będę chodził i prosił. Nie prosiłem o karę, nie będę prosił o znoszenie. Matka Boża to załatwi. A może Matko Boża, czy by nie mogło to być w ramach prezentu intronizacyjnego?
Bo król zawsze coś przynosi, no nie? Bo musimy to jakoś liczyć wszystko, nie? Bo przychodzi król i nic nie przyniesie? Powtarzam to zdanie, żebyście wiedzieli. Tęsknię za wami, bo ja takiej analizy nie robiłem zdania, a dzisiaj po latach, dzieci, mam ogromną świadomość, że to nastąpi. Bo słuchać uważnie, Matka Boża wtedy zdradziła, Piotruś, jeszcze chwilkę, no wiem, 20 lat, wytrzymam, dobra. Tęsknię za wami i za dniem, w którym przestaniecie być uciskani. To jednak jeszcze nie nastąpi. To znaczy, że to będzie. Może król w koronie coś, dzieci, ruszy. Dla Boga co to jest stanąć przed x arcybiskupem i się mu pokazać? Narobi do portek, weźmie do ręki pismo i będzie szybko pisał. Nawet nie będzie wiedział, co to jest. Więc kończę to rozważanie tego wieczoru tą nadzieją, co Matka Boża tu nam pokazała. Tęsknię za wami i za dniem, w którym przestaniecie być uciskani. To jednak jeszcze nie nastąpi. Teraz was błogosławię, moi wierni synowie i moje wierne córki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dzieci.